Witajcie w powtórce hakerem w losowaniu z dziesiątkami Leakville i mamy tutaj na pewno bardzo fajny i przyjemny czołg średni na dziesiątym tierze. Często widać u mnie na kanale czołgi ciężkie, jest ich w sumie najwięcej, nie ma co się dziwić, ale z medów tak często się już nic niestety za bardzo nie pojawia, już w sumie częściej nawet są niszczyciele czołgów. Tutaj akurat Breaker wysuwa się ostro na prowadzenie razem ze Sterfałem Hirschkafa jednak. Jeśli chodzi o te deki na jedenastym tierze, chciał, mógłbym powiedzieć, że no w sumie nawet na dziesiątym za bardzo postrachu by tutaj nie budził, ale skupmy się na bitewce, bo bohater na dzień dobry oddaje strzał w kołowca. Czy dobrze, czy niedobrze? No na pewno lepiej w to niż w nic, ale tu K R jeden już podjeżdżają, mało tego, jeszcze jedzie mocarny Type pięć Heavy i sowate w tym miejscu raczej do popularnych nie należą, ale widać, że tym Jochem ewidentnie nie jest zadowolony z tego, że my tutaj podjechaliśmy, no jednak zabieramy mu odrobinę miejsca i całkiem fajną pozycję i najchętniej jeszcze V Z by chciała, żebyśmy sobie stąd pojechali. Jak to tak? Medem w tym miejscu? Toż to jest niedopuszczalne i nie do pomyślenia. Powinien pojechać gdzie indziej albo stać z tyłu i kampić, a najlepiej to jakby strzelał z tych haeków. No tak sobie pewnie pomyśleli. Mam nadzieję, że nikt nie wziął tego na poważnie. Teraz skupmy się jeszcze raz na tym, co tutaj się dzieje, bo naprawdę jest wiele celów, które możemy strzelać, a tutaj bohater, jeśli ma tylko odblokowane wszystkie ulepszenia, ma trzysta czterdzieści pen i w zasadzie może walczyć tutaj z heavikami jak równy z równym. Tylko teraz tak, mamy Consiviera, on ma te podwójne gąski i tutaj jest problem, bo z Golda może nam nie wejść, bo się zablokuje, ale zobaczcie, jak on tutaj go dobrze farmi, blokuje przy okazji, tylko i z siódmy nas tutaj, lekko mówiąc, troszkę wkurza, ale nas przebija między kadłubem a wieżą, więc tak troszkę słabo, znaczy na naszej wieżę, ale tak już bardzo blisko łączenia z kadłubem tam ten pancerz na pewno mamy dosyć cieniutki, więc nie ma co się dziwić, ale na szczęście złapaliśmy bicie na ten jedenasty tier i wysłaliśmy go do garażu. Niestety Type pięć Heavy nawet na trzysta czterdzieści peny jest czasami troszeczkę za mięciutki, chyba że bohater tutaj strzelał z podstawowej, no to już tak kolorowo nie jest, no ale cóż zrobić? No trzeba sobie jakoś tutaj z nimi poradzić. Ogólnie K R jeden nie będą miały tutaj łatwego życia, bo nie dość, że spory problem będzie z podjechaniem tutaj do fajnej pozycji, bo niestety tym heavikiem już mocno ją przyblokował, a próba odzyskania tej miejscówki może być niezwykle trudna i siódmy się wycofuje.
Dla niego na szczęście już więcej uszkodzeń nie zebrał. Problem pojawia się po drugiej stronie mapy, gdzie nasi sobie nie do końca dobrze radzą. Tam zostaje prawdopodobnie osamotniony obiekt siedemset pięć A, a on za długo raczej tam nie pożyje w momencie, kiedy jest objechany ze wszystkich stron. To już jest kwestia paru dosłownie sekund. No właśnie, paru sekund, aż zniknie i trzeba będzie się bronić. Nasza drużyna ponownie podzielona na dwa składy. Większość tutaj, czy większość raczej przesadziłem, ale czołgi ciężkie ogólnie na przepychaczu, a te deki z paroma ciężkimi, jeszcze lajcik do pomocy walczą po drugiej stronie. Tutaj bohater decyduje się wyjeżdżać coraz odważniej. Nie ma co się mu w sumie dziwić, skoro nie ma co strzelać, no to sobie chociaż wyjedzie, bo E trójka nie jest nami zainteresowana, a tutaj mogłaby nam zadać naprawdę spore uszkodzenia. Niestety skończyła nam T osiemset trójkę, szkoda, bo na pewno to bardzo dobry czołg i przydałby się, żeby taki gościu tutaj sobie z nami walczył. Type pięć Heavy wyjeżdża, ale M pięć go kończy. Dużo szczęścia ze strony naszej drużyny, a my penujemy K R jeden, ale niestety zaczynamy być tutaj powoli osamotnieni. Się wycofujemy, korzystając z tego, że mamy całkiem dużo punktów wytrzymałości, zwiększamy dystans i uciekamy. To jest dla nas najlepsze w tym momencie, bo niestety, ale w walce z tyloma rywalami my sobie możemy nie poradzić i w końcu bohater odpala tego dodatkowego skilla, nawet przebija K R jeden. Teraz rzucę jeszcze jeden pocisk, niestety kolejny raz już tak dobrze nam tutaj nie pójdzie, ale możemy sobie powalczyć z tą K R jeden. Mało tego, E trójka również podjechała na blisko, kolejne K R jeden, aż ile ich tutaj jeździ, tych ruskich heavyków, ale przybijamy go, więc nie jest najgorzej. Problemem może być to, że oni się niestety skupili na nas, zamiast walić w taki fajny i mięciutki cel od tyłu, jakim jest jak Panzer S sto, oni walczą tutaj z nami i niestety straciliśmy pięćset czterdzieści jeden punktów wytrzymałości, ale teraz Jagódka pokarała E trójkę, my jej po raz kolejny nie przybijamy, jest trochę słabo, widać też irytację ze strony naszego bohatera, ale miejmy nadzieję, że w końcu się poprawi, przybijają i teraz jeśli Jagódka załaduje H E, to powinna go skończyć podobnie jak tą K R jeden, którą kończymy prawdopodobnie po pokrywie silnika. Plecy wydają się już być nieco bardziej ogarnięte, niestety jak Panzer wyrwał najprawdopodobniej od E trójki, a my teraz walczymy z Taschenratte. On tutaj zdołał dojechać na fullu i nie wiem, czy po prostu tak długo jechał, czy po prostu taki dobry z niego grajek, że nie dał się łatwo przybijać naszej drużynie, ale miejmy nadzieję, że sobie w miarę z nim poradzimy, bo Foch może mu zabrać dwa tysiące czterysta i jeśli tylko dobrze wyjedzie, ale patrząc na to, jakie tu jest wsparcie, jaka tu jest asekuracja, raczej tym Fochem nie będzie się decydował, żeby tak odważnie podjechać. Cała drużyna przeciwna ma już spocika, my tutaj możemy próbować i w jakiś sposób ogarnąć sobie plecy. Niestety E trójki nie widać o, do tego momentu, ale już tak delikatnie garnuszek jej wystaje z pocika, dostajemy, szukamy bicia po dolnej płycie, znaleźliśmy. Możemy teraz spróbować wyjąć jeszcze tego Isa siódmego Taschenratte od naszych pleców. Na szczęście w nas nie strzela, najprawdopodobniej woli skończyć jagódkę, którą przy odrobinie szczęścia ma na dwa strzały. Isa siódmego nie widać, sami też nie chcemy go atakować, nie wiemy w końcu gdzie jest Godzilla. Bacik może też próbować okrążyć grille podobnie, ale grill pojawia się przed nami. Tutaj też bohater może załadować haeki, ponieważ no grill, jak wszyscy dobrze wiecie, jest mięciutki na plecach i siódmy jak pancer zebrał tą peskę i teraz my powinniśmy go skończyć to za wszelką cenę, nawet jeśli on w nas rzuci peskę, to jednak warto jest mieć wyczyszczone plecy. Robi się naprawdę nieciekawie, ale kończymy w tym momencie jeszcze Bat Chata, więc zmniejszamy przewagę rywali. No niestety tym Taschenratte ma bardzo dużo H P, Grille nas przybija, mamy sześćset punktów wytrzymałości, więc jesteśmy dla niego na strzał, a nie daj Boże, gdyby się tu jeszcze pojawiła Godzilla, to być może ona ściągnęłaby nas nawet na zwykłe, najprostsze odłamki, o ile by nas dobrze trafiła. Bohater po raz kolejny się wycofuje, widzi potencjał w tej bitwie, w sumie nie ma co mu się dziwić, ale niepokoi mnie właśnie ten brak Godzilli, bo jej nie ma. Tutaj jak pancer broni bazy razem z naszym Grille piętnaście, ale Grill raczej nie wychyli zbyt... O, taki głupi to on nie jest. On się spodziewa, że tu mogą być nie dość, że w niego wcelowani, to jeszcze ten F V, dla którego jest dosłownie na hita, więc nie będzie ryzykował. Taschenratte skorzystał ze swojego skilla, wykorzystał go na jak pancerze. Nie wiem, czy to była dobra decyzja. W końcu jakby podjechał do Grille piętnaście, to mógłby zrobić tam znacznie więcej tych uszkodzeń, ale wybrał sobie jak pancera, więc będzie miał jagódkę. Na szczęście nasz grill ściągnął drugiego i tutaj możemy sobie w miarę komfortowo się teraz czuć, bo jedynie Lewandowski i Godzilla są w stanie nas zdjąć na strzał, ale teraz Lewandowski może nam zniszczyć grilla, ale z jakiegoś powodu strzelił ze zwykłego pocisku. Czemu? Nie mam zielonego pojęcia, ale gdyby wykorzystał hajeczka, prawdopodobnie tego grilla już by tutaj nie było. Mało tego, mógł go później staranować i by się skończyło to dla niego w tragiczny sposób. No niestety prawdopodobnie grillem się nie popisał i nie przebił Lewandowskiego, podobnie tak jak my teraz, ale na szczęście się poprawiliśmy. Zostajemy w sytuacji dwóch na dwóch, więc tutaj mieliśmy całkiem niezły ten wyciąg zaliczony. Niestety nie trafiamy w Godzillę, skilla zużyliśmy i teraz tam gościu będzie się bawił z dwoma dość solidnymi rywalami. Niestety Taschenratte przebija jak pancera i zostajemy sami w tym momencie na dwóch. Wczoraj gościu w Black Rocku wyciągnął taką bitwę, to w pięknym stylu, robiąc piętnaście tysięcy uszkodzeń, ale czy dzisiaj też tak łatwo tutaj naszemu bohaterowi pójdzie? Nie jestem do końca przekonany, ale Taschenratte też kombinuje, wjechał kapa, mamy teraz już tą Godzillę na jeden dobry strzał, musi nam tylko odpowiednio polosować średnio czterysta dwadzieścia alfy. Godzilla strzeliła, można by teraz spróbować wykorzystać moment, podjechać na blisko, ale czy to jest dobry pomysł? No, do końca nie jestem przekonany, ale co innego tutaj naszemu bohaterowi zostało do zrobienia, jeśli nie to, tylko tym problemem największym jest Taschenratte tysiąc dziewięćset życia, więc dla nas na pewno to nie jest dobra informacja, ale tu już lada moment Godzilla, oj, odważnie tutaj! Na szczęście udało nam się skończyć Godzillę, ale Taschenratte wciąż będzie miał tutaj być może pocisk, udaje się nam zdekapować. Niestety przejęliśmy kolejny strzał z odłamkowo burzących i teraz musimy bardzo tutaj uważać, no bo jednak okej? On strzela z haeków? Czyżby mu się już zwykłe pociski skończyły? Nie chce mi się tutaj wierzyć, ale naprawdę z tymi hajekami radzi sobie bardzo dobrze. Teraz próbujemy go objechać, ale to jest bardzo niebezpieczna sytuacja. Ledwie, ledwie żeśmy tutaj wymanewrowali, ale być może uda nam się tutaj jeszcze go zdjąć. Zobaczcie, zamiast się przykleić do budynku, to on no niestety się skleił. Było blisko. Powinniśmy to wygrać, chyba że będzie miał skilla, ale zamiast tym Taschenratte przykleić się tutaj do skały, do wraczku, cokolwiek zrobić, to on jeździł po środku jak jakiś... Nie, obra- nie chcę nikogo obrażać, ale objeżdża was Magic, szukacie najbliższego miejsca, do którego możecie się przykleić i wtedy on ma, może mieć naprawdę duży problem. Jeszcze to Taschenratte na haekach. Nie wiem, co tu się zadziało, może faktycznie amunicja mu się skończyła, albo ma fajny challenge z kolegami. A propos amunicji, trzy sztuki amunicji odłamkowo burzącej nam się zostały w tej bitwie, ale bohater nastrzelał prawie czternaście tysięcy uszkodzeń. Zdobył medal pula dziesięć fragów, także na pewno szacun i całkiem nieźle tutaj wyciągnął tę bitwę z delikatnym wsparciem swojej drużyny, ale jednak Od razu widać, kto tutaj rządzi. Ja wam dziękuję za oglądanie do końca. Pozdrawiam serdecznie, do zobaczenia. Na razie, cześć i czołem.